Szybkie danie z jednego gara.
Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela za wsią gra.
Czy smaczne, czy podniesie mi poziom glukozy we krwi, czy będzie keto? Sprawdzę to moim czujnikiem C G M, ale najpierw zobaczcie, jak to przygotowałem.
Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela za wsią gra. By potańczyć przy staweczku, Matuś jej nie puściła. Jak tu usłuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwie się do poleczki, ale matuś będzie zła.
Serce rwie się do poleczki, a w stawie spać się kładzie, lecz muzyka dalej gra. Nie usiedzi nikt na ławie i Zosieńka na staw gra. Proszę chłopcy, panieneczki, tańczyć do białego dnia. Serce rwie się do poleczki, niech ta matuś będzie zła.
Ketogeniczne kary. Znam już wyniki poziomu glukozy. Pamiętajcie, że zamiast ryżu dodałem tutaj ryż kalafiorowy. W ogóle za chwilę Wam powiem, gdzie ten przepis znajdziecie. A oto wyniki poziomu glukozy we krwi. Znikome skoki, plus pięć, plus siedem. Tam jest niecałych dziesięć węglowodanów w tej porcji. Jestem syty, usmaczniony i nie mam skoków glukozy we krwi. No idealne danie. Nic nie musiałem używać, tylko jednego garnka. Pełen przepis na takie dania i jednogarnkowe dla cukrzyków, dla osób na diecie ketogenicznej znajdziecie na mojej stronie keto w praktyce kropka p l. Tam trzydzieści dziewięć przepisów jednogarnkowych sprawdzonych przeze mnie moim czujnikiem. Na mojej własnej skórze jestem tego pewien, że są smaczne i nie podnoszą cukru we krwi. Koniec, kropka.
Jak tu usłuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra?